Patryk, trochę na tą pierwszą bramkę w meczu o punkty w Krakowie musiałeś poczekać, ale jak już przyszła, to w bardzo ważnym momencie.
Tak, cieszę się, że wpadło w końcu, ale e, troszkę szkoda, że nie, nie na trzy punkty, bo bardzo nam zależało, żeby te trzy punkty zdobyć i e, późno po prostu strzeliliśmy tą bramkę. Myślę, że e, gdybyśmy ją trochę wcześniej strzelili, to e, te trzy punkty by dzisiaj zostały na naszym stadionie, ale no niestety nie udało się jeszcze później zdobyć jeszcze jednej bramki.
Tak, tutaj wiele osób podkreślało Koronę trenera Zielińskiego, że na, bardzo po, poprawiła się pod kątem dyscypliny, szczególnie w obronie. No i też to dzisiaj było widać, bo ten kielecki mur, szczególnie w drugiej połowie, nawet po, po tej czerwonej kartce, był bardzo trudny do rozbicia.
No tak, to prawda. Na pewno e, ciężko było e, go rozbić. Dużo staraliśmy się transportować piłki w pole karne, ale e, no ciężko było tam coś, e, coś zrobić konkretnego. Tych sytuacji nie było e, zanadto dużo i e, na pewno cieszy to, że przynajmniej ta jedna wpadła, ale e, no, to trzeba przyznać Koronie, że, że w tej drugiej połowie szczególnie broniła się bardzo dobrze. No a w pierwszej też myślę, że, że zagrali bardzo solidnie.
Tak, to chciałbym cię zapytać o tego twojego gola, bo to było bardzo ładne wejście z drugiej linii, jak on też wyglądał z twojej perspektywy.
Tak, no widziałem, że Filip Rózga zbiera się do środkowania i dużo tych piłek było przeciągniętych na dalszy słupek wcześniej, więc stwierdziłem, że po prostu wbiegnę na bliższy, nawet jeżeli tam nie spadnie piłka, to przynajmniej zabiorę jakichś zawodników, ale szczęśliwie tam ta piłka spadła i udało mi się ją lekko tylko skierować do bramki.
Tak, teraz przed nami mecz z Jagiellonią, mistrzem Polski, z nimi trzeba będzie poszukać pierwszego zwycięstwa w nowym roku, ale też już pokazywaliście jako drużyna, że jesteście w stanie właśnie z Jagiellonią szczególnie bardzo dobrze występować, no i, no i zgarniać komplet punktów i możemy na to też pewnie prawdopodobnie liczyć też za tydzień.
Tak, no myślę, że musimy przystąpić pewni siebie do tego spotkania, bo poprzednie mecze z Jagiellonią wygrywaliśmy i jeżeli chcemy walczyć o górę tabeli, no to nie możemy patrzeć, czy to jest, jaki to jest przeciwnik, tylko po prostu skupiać się na tym, żeby zdobyć trzy punkty i tak samo będzie z Jagiellonią, mimo że to jest mistrz Polski, to oczywiście będziemy podchodzić do nich z respektem, jak do każdego przeciwnika, ale na pewno musimy być bardzo pewni siebie i po prostu skupić się też na, na swojej grze i na tym, jak najlepiej po prostu przygotować się pod tego przeciwnika.